W najpoważniejszych sytuacjach, gdy nasz układ nerwowy dostrzeże, że walka i ucieczka są daremne, przechodzimy w tryb zamierania. W takim trybie możemy doświadczyć dosłownie zamarcia. Nie jesteś w stanie się ruszyć ani wydobyć z siebie słowa. Możesz nawet stracić przytomność albo doznać tak zwanego doświadczenia poza ciałem. W dniach i tygodniach następujących po zderzeniu z rzeczywistością reakcje walki, ucieczki i zamierania będą najprawdopodobniej uruchamiać się wielokrotnie. Może je wtedy z łatwością wywołać wszystko, co nam przypomni, przez co przeszliśmy, zarówno doświadczenia wewnętrzne, wspomnienia, myśli, uczucia, doznania, jak i bodźce zewnętrzne, konkretne osoby, miejsca, jedzenie, muzyka, fotografie, przedmioty, książki, wiadomości. Walka przejawia się w postaci złości, frustracji i drażliwości. Ucieczka, strachu, lęku, zamartwiania się, a zamieranie odrętwienia, apatii, zmęczenia, wyłączenia się, odłączenia. To ostatnie często staje się pożywką dla poczucia daremności, beznadziei i rozpaczy.